Daję sobie kilka prób i myślę, że się go pokona. Niech skoczy i... Kurwa, tam przepaść była. Balisty ci rozpierdoliłem, sorry. Zdobyłem sobie taki zajebisty miecz. Chyba zajebisty. No zajebisty bije więcej niż mój. Więcej? O jeden mniej niż mój. Fragment ruin. Użyj. Wyjebałem. To nic nie ma i nie wiem, czy zdołam przejść. Nie, nie zdołam. Ale testujemy sobie wyjebki. No. Ale gdzie ty jesteś? Nie wołaj mnie, jak nie wiem, gdzie jesteś. Nie wiem, nie widzę cię. A jeszcze na klawie dalej? No na klawie dalej, bo na padzie ja się czuję, jakbym był bez rąk. Nie wiem, no nie potrafię. Gdzie jesteś? To chyba jest fabularnie, że ja go mam nie widzieć po prostu. No nie, no chłopa nie widać. To.
Popatrz na ten las.
No co jest kurwa w tym lesie?
Jedź w lewo. Przy tym lesie patrzę na ten las. Widzisz ten krzak?
Ten tu?
Tak, uderz go.
O!
What for?
Dech!
To express my thanks. I hope you can forgive me.
Nie, spoko, dawaj pieniądze. Kurwa, grzyb.
Or
Fajny szczurek.
my knees start.
No i kurwa wypiłem przez przypadek. No. Okej, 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 ej, tej pad ma sens, pad ma sens. Nie krzycz na mnie. Chujnia. Na padzie dziesięć razy łatwiejsza gra, rzeczywiście. Można powiedzieć, że dla dzieci. Ja tu itemy zdobywam. No nie powinno być takiego delayu. Co mi kurwa jeździsz tam za oknem, chuju zajebany. Do zamku nie idziesz, do zamku nie idziesz, kurwa. I co, podszedłem pod zamek i mnie kurwa nie chcą. I dla bezpieczeństwa odpoczniemy. To jest ten posążek Maryki? Oby.
O kurwa. O, tak coś czułem. Pragnę. Chyba mamy pierwszego bossa fabularnego. Dobra, pa. Bo się wydaje, że jest dobry. Ma kurwa długą broń. Jest to save'ik, był to save'ik, co nie?
Zadałeś mu też obrażenia? <laughs>
Z... Dobra, nie powinien być taki ciężki. Skacze. A, on też potrafi. Dobra, dobra. Jak skoczy, to dwa ataki szybkie i, i wtedy. Raz, dwa, trzy. Kurwa. Za dużo. Daję sobie kilka prób i myślę, że się go pokona. Niech skoczy i... Kurwa, tam przepaść była. Robicie takie szybkie ataki. Właśnie ten. Tego to ja nie potrafię uniknąć. Potrafię jednak. Nie potrafię. Nie! Kurwa! Zablokowałem jakiś murek. Ale to było jak na razie najlepsze podejście, w kupie powiedzieć. No nie widzę tego dobrze. Mogę levelować? Levelowanie przez zabijanie, czy jak levelować? Powinieneś mieć jakiś dwudziesty level? Chwilę. Duszy wydaje przy ognisku. A jak się sprawdza, który ja mam level? Spróbujmy tak dobić trochę levela. Tak do piętnastego. Do piętnastego. Balisty ci rozpierdoliłem, sorry. Katany nie mam! O, przyszła królewna.
Forgive me. I've been testing you to see whether or not grace truly does guide you.
Jaki test? Udać się? No to idziemy, prowadź.
Very well. Let my hand rest upon you for but a moment.
Jestem w jakiejś twierdzy. Dobra. Jeśli za darmo proponujesz. Co mi da inkantacja? Nie wiem. O kurwa, nie za darmo.
I wejdź tam.
Dobra, a mogę mu jebnąć?
M- Możesz, ale nie rób tego. On ma zajebistą zbroję. Piękny jest. Zeskocz. Skaczę.
Ja pierdolę! Czarodziej! Ale to nie na ten etap gry. To jest jakiś inny player? To jak w Dark Soulsach, że to z kimś innym się można po prostu? Czy ja straciłem wszystkie te punkty? Nie mów proszę, że ja straciłem. No straciłem wszystkie punkty, kur... A. Pierdol, obskoczę. No dobra, to pod siłę. Zatwierdź. Tak. I teraz... Nic mi to nie powinno dać takiego. Dobra, teraz powinienem go więcej bić. Więc idziemy. Można powiedzieć, że to było pierwsze podejście na tym levelu. Odskok, odskok, odskok. Ma teraz młotek! Kurwa. No nie sądziłem, że on będzie miał, że taki boss będzie miał dwie fazy. I nie wiem, czemu ja nie mogę ekwipunku, który z nich zdobywam, pozakładać. Bo nie po to go zdobywam, żeby się marnował. Nie. Cichu, okej. Kotkę, kurwa! No nie wiem jak, co ja tu mam zrobić. Zrobisz jakąś melanię dla widza? Najpierw to ja muszę przez pierwszego bossa przejść, ale zrobię. Zrobię wszystkie bossy tutaj, tylko nie ogarniam jeszcze, co się dzieje. Zdobyłem sobie taki zajebisty miecz, chyba zajebisty. No zajebisty bije więcej niż mu. Więcej?
O jeden mniej niż mój. I teraz się będę mógł porządnie ulepszyć. Umysł nic nie potrzebny. No i teraz... Teraz myślę, że już można próbować. Dobra, on się boi. Nie wiem, czy zlatuje jakoś szybciej. Ej, ja zrobisz coś? Kurwa, patrz. Niszczę tego bossa teraz. Było dobrze, było dobrze całkiem. Nie teraz, nie teraz. Słuchawki mi padają. Kurwa mać. Już coraz lepiej, więcej wigoru. Kurwa, słuchawki mi dały dźwięk, że siema, rozładowuje się. A ty mi mówisz więcej wigoru. Muszę się do niego bokiem ustawiać, jak tak skacze. To wtedy ogona nie dostanę. Właśnie. To jest kwestia nauki. Po tym bossie będzie tylko lepiej. Idź podbij trochę levela. Ale podbijałem już i ja nawet nie wiem, co mam iść. Pod witalność trochę podszedłem, to mam więcej H P. Ale to się zdaje tak, jakby to mi nic nie dawało. Po tej, po tym pójdę, bo wiem, że będę musiał szukać po prostu rzeczy na ziemi. Bo z przeciwników to się nie da. Jak dobiję tak do tego dwudziestego levela, jak tam było mówione, że ten powinienem mieć, to wtedy się pójdzie i go zone-shotuje. Nie, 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 on nie mówi, żebym się wycofał. On mówi, żebym obrał inną taktykę. To jest różnica. To jest jak w gamblingu. Zamiast wywalić ostatnie pieniądze all in, on mówi wleć teraz po prostu dwa razy droższym, ale jeszcze nie wydaj wszystkiego, bo jak coś zostawisz, to się później odkujesz. A ja po prostu poszedłem po dodatkowe fundusze na jackpot. Ja nie odszedłem od stołu. Tak to sobie tłumaczę. Fragment ruin. Użyj. Wyjebałem. Jak on nawet czatu nie czyta, no. Słuchaj. No nie używam, ale próbowałem już, żeby go wyjebać z mapki i się nie da. Jak zapamiętaj powody, dla których on atakuje danym atakiem? On atakuje losowo. Dobra, na klawiaturze jest ciężej, ale to przez to, że czuję się zbyt pewnie. To się kolejkuje, bo jak robię atak, to on później nie chce odskoczyć. Bo musi najpierw wykonać atak. Nie wiem czemu teraz mnie trafił tym młotkiem, jak wcześniej robiłem dokładnie to samo i mnie jakimś kurwa cudem nie trafił. On biegnie na niego. To ja też biegnę na niego. I to jest najlepsza taktyka chyba, kurwa. Trzeba go zraszować. Podejść do niego na blisko, on nie będzie wiedział, co się dzieje.
Nie czekać, żeby on podszedł, tylko ja muszę podejść. Kurwa, no nie wyszło. cztery tysiące sto siedemdziesiąt cztery. No i teraz, jak znam tą liczbę, matematyka podpowiada, że no, że nic mi to nie daje. Złote gówno na ziemi leży przed wejściem na walkę, powinno być coś takiego. To złote gówno, co leży na ziemi. Gdzie masz złote gówno? To? A to jak to działa? Co ja mam? O kurwa. To tak się dało? Od początku? Nie no, zostaw go! Proszę.
Well,
Nie no, przecież teraz to jest kurwa zupełnie inna gra!
warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
Zostaw tego czarodzieja. Kurwa, jakbym wiedział, że się da przyzwać takiego... Ja pierdolę. czterdzieści niepotrzebnych śmierci. No z pomocą, jeśli gra daje takie coś, no to to...
You there?
To trzeba wykorzystać chyba, co nie? No jak bez summonów? Bez summonów to się kurwa nie dało. I skoro gra daje tak... Ale gra daje taką możliwość. A ja jeszcze tutaj nie wiem, co się dzieje. Ja nie ma żadnego ataku z góry. Ale z kim? Kurwa, harpia, orzeł.
Gadał coś? Gdzie stał ziomek? Jak nie stał tam żaden ziomek? Nie patrzył mi się w oczy. Dobra, szybka podróż. Do gościa, który do, do mnie gadał. Tam. A tu jest! Inteligencja, to nie, jak inteligentny zbytnio nie będę. Tu pewnie będzie jakieś takie, że szybko mogę ten atakować, ale pewnie nie na moją postać, bo moja postać jest spierdolona i nie ma, kurwa, broni na nią. Nie mogę. Ty, pobiegajmy chwilę z tym. A on mnie widzi, kurwa, ma... O ja pierdolę. To mnie nie zauważy, jak się skradam, co nie? O kurwa, jednak zauważył. Gorsza broń. Ewidentnie gorsza broń. Tylko teraz jest smutno, bo kurwa, a ja miałem takie fajne ekwipunki. A ja je wywaliłem, bo myślałem, że nie mogę założyć. Dobra. W sumie jest już godzina wystarczająco późna. Boss został zabity. Może i nieuczciwie, ale chuj. Chuj z tym, że gierki nie słychać. Kończę właśnie. Dzięki wielkie.